Hej, siemano, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z LEGO. Trzeba grać w tą grę, by w końcu skończyć tą serię. Słuchajcie, bo ciągnie się niemiłosiernie, kurczę, długo. Aha, sorry. Ja tu mam gdzieś niewidzialność, cokolwiek ona daje. Aha, taki jakiś zapis, którego nie zrobiłem poprzednio i dlatego musiałem sobie nadbiegać. Kurczę, bo faktycznie powtarzałem teraz, powtarzałem fragment rozgrywki, bo się zastanawiałem, dlaczego mi się to nie zapisało. Um, ale dobra. Cyk, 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 zniszcz to. Aha, no okej, okej i co? Mogę wyjść. No bo myślałem, że się w sumie nic nie stało, bo słuchajcie, to było takie... Co mam zrobić? A taki bajer. Sprawdzić, który Loki jest prawdziwy. To teraz to. Podejrzewam, że to ostatni. Albo przedostatni, zależy jak to zrobili. Tu jest prawdziwy Loki. Zlej mu dupę. Hehe. Dosyć tego, nie dorastacie mi do pięt, jestem Bogiem, ty smętna kreaturo. Do kogo ty mówisz? Do Lokiego? Ja bym tak nie mówił, nie? Bo to ogólnie nie popłaca. Nie będzie mną pomiatał jakiś... Macie wrażenie, że ta gra czasem przesadza? To jest gra dla dzieci plus trzy lata. Żałosne, przynajmniej tak było na pudełku. Plus trzy pegi, czy plus sześć, czy plus siedem? Ja już nie pamiętam ile. A musiał spojrzeć. Mm, a mi się nie chce. A ta gra jest zbyt brutalna na trzy lata. Ludzie. No bo już myślałem, że tylko tu, tutaj z tego tutaj trzeba iść po to. Ha, czy ja mam pomóc? Hej, może mi pomożesz? No chciałbym, ale... A, taki patent. Okej, dobra. Miało mi to służyć od razu jako drabina. Tego się nie spodziewałem. Poskładaj to. Znaczy dziadkowi pomóc, Hulkowi w ogóle wszystkim. Oni sobie nie radzą kompletnie. Stary. A, a mogłaś tego nie dotykać, bo bardzo właśnie tego chciałem. K H. Czekajcie, to się zamyka, ten wrzuca atomówkę. Koniec. Poszło. Wszyscy się cieszą, jest ogólne happy, tylko modlimy się, żeby Iron Man wrócił. Najpotężniejsi bohaterowie, poziom ukończony, tryb gry swobodnej odblokowany, wizja do rewizji odblokowano, pomiń. A im się nic nie ima. Hand odblokowano, każdego, dobra, okej, luz. Bez sznurków nie jest źle odblokowano. No dobra, a coś jeszcze? Pomiń. osiemdziesiąt procent. Dalej, kontynuacja. Pomiń.
Dobra, widzę, że mi strasznie dużo rzeczy chcecie dać. Kontynu-, kontynuuj tryb fabularny. W sumie no za bardzo nie wiem, co tam może być dalej. Dobra. <laughs>
Come on, Stark.
Close it.
Bum, jest. Zdążył. Na farcie.
Son of a gun.
E, tylko tak a propos, może ktoś by go złapał.
He's not slowing down.
Oh yeah.
What just happened? Please tell me nobody kissed me.
We won.
All right, hey. All right, good job, guys.
We're not finished yet.
Just in from the station, what has been described as an extraterrestrial attack.
Dotarły do nas właśnie wieści, że bohaterstwo grupy zwanej Mścicielami w obliczu incydentu, który opisać można jako atak sił pozaziemskich, nie tylko pozwoliło rzeszom ludzi odzyskać nadzieję, ale też ostatecznie świętować zwycięstwo, podczas gdy...
The heroics of the group known as the Avengers has been to many a cause not only of comfort, but for celebration. It's just really great knowing they're out there, you know?
<laughs> Nie zdążyłem.
Someone's watching over.
Dobrze wiedzieć, że gdzieś tam są, prawda, że ktoś nad nami czuwa.
And then he goes, pew, pew!
To, że kocham cię, a potem zrobił piw-paw, a potem powietrze zrobiło boom, a potem przyszedł ten zielony i zrobił rar.
And then the air goes, boom! And this green guy walks up and he goes, rawr! I just feel safer those guys out there.
Po prostu czuję, że bezpiecznie wiedząc, że ich mamy.
I, Questions
Ja naprawdę
I just want to say
about the
chcę im tylko
thank
Avengers themselves.
podziękować.
Their sudden appearance, equally sudden disappearance.
Pojawiło się wiele pytań dotyczących samych mścicieli, zarówno ich nagłego pojawienia się, jak i równie nagłego zniknienia. Ci sobie wrócili do chaty z Tesseractem. Ta lubi tego. Ten też, może niekoniecznie do końca tak bardzo jak ona, ale też go lubi.
O właśnie, tego się spodziewałem. Koniec Lego! Czy ja... <laughs> Nie chciałem tej serii strasznie szybko kończyć, ale nie spodziewałem się, że już się skończy, że jeszcze przynajmniej na dwa trzy odcinki będzie. Ogólnie Lego całkiem spoko. Jeśli mam polecić to dla dzieciaków, to zamieniłby to, zamieniłbym tą część ewidentnie na Lego Przygoda. Ale kto już jak woli. Mi się w Lego Przygodę zawsze najfajniej grało. Pozostanę fanem tamtej części i się chyba nic nie zmieni. Ale ta całkiem sobie spoko daje radę. No i takim oto sposobem kończymy Lego serię. Zamykamy definitywnie. Wszystko macie w opisie. Film z outro. I nara. Leci co? Leci, lecą planty, leci Besiege i prawdopodobnie za jakiś czas Far Cry Primal. Nara, cześć.